Rady, rady, witam Was serdecznie. Ja mam na imię Gopikanta, a Wy słuchacie podcastu na kanale Boska Energia, gdzie mówimy na poważnie, a czasem na wesoło o duchowości wschodu, filozofii Gaudiya Wisznuickiej, Raganuga bhakti, żeńskim aspekcie absolutu i o tym, z czym to wszystko się je. Miłego słuchania, a jeśli Wam się spodoba, zostawcie lajka i zasubskrybujcie, by dostawać potem powiadomienia o kolejnych materiałach na moim kanale. Po ostatnim podcaście, gdzie odpowiadałem na pytanie Lili o Kali-judze i mojej opinii na jedyny sposób, by w czasie tej ery osiągnąć zbawienie, Lila podziękowała mi serdecznie, przyznając, że teraz ten aspekt dużo lepiej rozumie, co mnie bardzo cieszy. A jeszcze bardziej cieszy mnie to, że Lila ma więcej pytań. Interesuje ją między innymi, czy Wedy mówią coś o dinozaurach, skoro na naszej planecie ludzie żyją od zawsze. Czy ludzie mogli żyć obok dinozaurów? Czy w czasie katastrofy dinozaurów mogła być wtedy Kali-juga? Logika podpowiada, że ci ludzie, którzy według Wed żyli kilkaset, kilkadziesiąt milionów lat temu, musieli widzieć dinozaury. Oprócz tego Lila pyta, czy zwierzęta mają duszę i jak wygląda ich nadzieja na życie pozagrobowe. Sami przyznacie, że pytania są ciekawe. Pojawia się w nich wiele wątków i odpowiedź na nie wymaga dłuższej wypowiedzi. Oczywiście przyznam od razu, na wstępie, że nie mam wiedzy całościowej i wglądu w szczegóły boskiego planu zbawienia. Nie potrafię też powiązać ciągle wielu odkryć i wniosków współczesnej paleontologii z opisami dawnych dziejów człowieka zawartych w pismach wedyjskich. Dlatego nie będę spekulował, snując domysły. Być może w przyszłości zdobędę wiedzę uzupełniającą tę lukę, ale wciąż na sporą część pytań Lili da się całkiem rzeczowo odpowiedzieć. Zatem, czym jest dusza? W chrześcijaństwie koncepcja duszy zależna jest od wyznania i te poglądy chrześcijan nie są spójne, ale powiedzmy, że według największego wyznania w Polsce, czyli według nauk Kościoła rzymskokatolickiego, dusza to element życia, jego pierwiastek, który oddziela się od ciała w momencie śmierci i wędruje do jednego z trzech miejsc ostatecznych: nieba, czyśćca lub piekła. Doświadcza tam odpowiednio nagrody bądź kary za swoje postępowanie, za życie w ciele. W tej koncepcji zaciera się różnica pomiędzy tym, co Biblia nazywa duszą, po grecku psyche, po łacinie anima, a po hebrajsku nefesz, a pojęciem takim jak duch, po grecku pneuma, po łacinie spiritus, a po hebrajsku ruach. Zamieszania dokładają filmy hollywoodzkie o duszach zmarłych, odwiedzających swoich krewnych, o wysyłaniu duszy z nieba z powrotem na ziemię, horrorów o strasznych i mściwych duchach zmarłych ludzi.
Współczesny człowiek Zachodu ma przez to bardzo mgliste pojęcie nie tylko o tym, czego uczy się jego własna religia, ale co tak naprawdę stanie się z nim po śmierci. Jak widzimy, dusza i duch w wielu językach określane są zupełnie innymi słowami. Nawet nie są to słowa podobnie brzmiące, tak jak w naszym języku. Pewne wyznania chrześcijańskie uporządkowały tę naukę, rozdzielając duszę na to, co rzeczywiście jest żywe w człowieku, a ducha, nazywając tak energię, dech życia pochodzący od Boga. Duch w tym przypadku to ożywczy dar, który duszę powołuje niejako do życia. A jak to wygląda według koncepcji wedyjskiej? Całkiem podobnie, ale nie we wszystkich aspektach. Otóż to my jesteśmy duszami, a ciało jest jedynie czymś w rodzaju garnituru lub pojazdu dla naszej duszy. Dlatego, że wierzymy w reinkarnację, wędrówkę dusz z ciała do ciała. Według tej koncepcji cała nasza jaźń i osoba to nieśmiertelna dusza, która dostaje ciało. Tak, to nie my mamy duszę, tylko jesteśmy duszami, a posiadamy ciało. I to tylko na chwilę, z perspektywy długości życia naszej duszy. Dusza jest nieśmiertelna, a ciało niestety ulega starzeniu, chorobom, uszkodzeniom i śmierci, a potem wymianie. Wtedy, gdy ciało ulegnie śmierci i rozkładowi, to prawdziwe ja, którym jesteśmy, dostaje nowe ciało i co ciekawe, niekoniecznie jest to ciało ludzkie. To może być ciało jakiegoś zwierzęcia, rośliny, a nawet, co może was zaskoczyć, dusza otrzymuje czasem ciało w postaci kamienia lub kryształu. Tak, trochę trudno w to uwierzyć i zaakceptować, ale według wiedzy wedyjskiej kryształy to też są istoty obdarzone życiem. Przebywa w nich dusza takiego samego gatunku jak nasza. Ezoterycy i bioenergoterapeuci, często korzystając z innego zasobu wiedzy, a raczej bazując na własnym doświadczeniu opartym na pozazmysłowym postrzeganiu rzeczywistości, też zgodnie twierdzą, że kryształy są zasobnikami energii życia i mają własną świadomość. Co ciekawe, koncepcja wedyjska zakłada, że każda istota żywa to już, jak wiemy, dusza, ale ciało, które zamieszkuje, dzieli miejsce z jakby drugą duszą. Hmm, czy to nie dwie osoby w jednym ciele? Albo opętanie, co gorsza? Nie, nie. Nie o to chodzi. W sercu każdej żywej istoty mieszkają dwie dusze, ale to tylko w języku polskim tak się je określa, co może być mylące. Jedna dusza to nasze indywidualne ja, nasze prawdziwe ja, zwane inaczej duszą indywidualną, i w sanskrycie nazywa się to jiva. Druga dusza natomiast to pierwiastek boski. To tak jakby Bóg w miniaturce, żeby to lepiej unaocznić. Nazywamy tę istotę paramatma. To zlokalizowany aspekt Boga w naszym sercu, który sprawuje rolę milczącego świadka naszej drogi życiowej.
Jednak ten milczący świadek odzywa się czasem w trudnych momentach naszego życia, podpowiadając nam najlepszą drogę do wyboru. My to nazywamy sumieniem, ale jest także druga sanskrycka nazwa na ten rodzaj duszy, to atma lub atman. To też dusza, ale bardzo innego rodzaju. W zasadzie substancja, z jakiej są utworzone te dwa rodzaje dusz, jiva i atma, jest ta sama. Różnica polega na tym, że jiva jest oderwana od źródła, z którego pochodzi, a atman reprezentuje właśnie to źródło i jest z nim zjednoczony. Proces realizacji atmana jest bardzo poważnie traktowanym procesem duchowym w shivaizmie. My, Wisznuici, omijamy ten bardzo długi i mozolny proces dzięki specjalnemu darowi, o którym nieco dalej, i pędzimy, by zrealizować coś znacznie cenniejszego, słodkiego i bardzo osobistego, związku miłosnego z osobowym Bogiem. Nas nie interesuje do końca realizacja Atmana w takiej formie, jaka przebywa w naszym sercu, ale dokonujemy dzięki praktyce mantrowania, rozmyślania i służenia Bogu takiej swoistej transformacji formy Boga w naszym sercu, by stał się On Radą i Kryszną. To bardzo istotne, ale opowiem o tym w innym odcinku. Niemniej ta druga dusza, zwana paramatmą, czy też atmanem, to odpowiednik tego, co teologia chrześcijańska czy nauki rabinów z judaizmu nazywają właśnie duchem. Uświadomienie sobie tych pojęć i ich głębszego znaczenia daje nam szybki start w prawdziwe życie duchowe. Zatem co daje nam, ludziom Zachodu, podstawy, by sądzić, że zwierzęta, jeśli w ogóle mają duszę, to jest to inna dusza, a rośliny są już wyłączone z takich domniemań. To inteligencja. Świat Zachodu kategoryzuje życie według ilorazu inteligencji. My, ludzie, mamy lepsze dusze, bo jesteśmy według naszego przekonania najinteligentniejszym gatunkiem żywych istot na Ziemi. A zwierzęta, jeśli w ogóle mają duszę, to jest to gorszy rodzaj duszy, dusza innego, niższego szczebla. Z tego wynikają spekulatywne koncepcje o tym, czy jedzenie mięsa de facto ciał zwierząt jest moralne, czy nie. Zazwyczaj wniosek jest taki, że zabijanie zwierząt w celu pozyskiwania pożywienia jest w porządku, bo to istoty o znacznie mniejszej inteligencji. Nie zrozumcie mnie źle. Nie osądzam nikogo na podstawie tego, co wkłada do ust. Każdy dysponuje innym stanem wiedzy i inną świadomością kulturową, w jakiej wyrósł, dlatego moralności nie można jednoznacznie oceniać na podstawie diety. Jednak w tym wszystkim przybliżam wam moje poglądy w tej sprawie oparte na wiedzy wedyjskiej i zawartej w niej wiedzy o tym, czym jest dusza, z bardzo szerokiego punktu widzenia. W związku z tym, że zwierzęta to dusze, które kiedyś były ludźmi, nasuwa się logiczny wniosek, że one też są osobami z podobnym prawem do życia, o którym my nie możemy decydować. Dlatego my, Wisznuici, jesteśmy wegetarianami, a niektórzy z nas nawet weganami. Traktujemy zwierzęta jak osoby, którymi w rzeczywistości są. Po zaakceptowaniu takiego stanu rzeczy możemy się ciągle zastanawiać nad dwoma rzeczami. Czemu w takim razie jemy rośliny, które też są żywymi duszami? Oraz co się dzieje z inteligencją i świadomością duszy ludzkiej, która przechodzi do prościej postrzegającego świat ciała zwierzęcia? Jeśli chodzi o to pierwsze, to fakt, zjadamy istoty żywe w ciałach roślin, bo tak skonstruowane jest nasze ciało, że nie może przeżyć bez dostarczanego mu białka. I to jest bliskie temu, co nazywamy wyborem tak zwanego mniejszego zła. Świat, w którym żyjemy, nie jest idealny. Żyjąc w nim, dokonujemy codziennie dziesiątek, a nawet setek wyborów codziennie. Co do większości tych wyborów nie mamy wątpliwości, ale nad niektórymi musimy trochę przysiąść i zastanowić się, czy są one moralne, dobre czy korzystne. Mnie osobiście bardzo pomaga w dokonywaniu tych wyborów wiedza wedyjska, jaką przyswajam i pogłębiam, ale inni dokonują wyborów bazując na innym zasobie wiedzy i doświadczenia i nie mam prawa ich osądzać pod tym względem. Druga wątpliwość dotyczy, jak wspomniałem, inteligencji. Logika podpowiada, że kiedy dusza, która wciela się w następne ciało, posiada już jakiś zasób wiedzy, uczucia i świadomość zachowaną z poprzedniego życia. Gdyby tak było, to żylibyśmy pośród piesków, które chodzą na tylnych łapach, próbują mówić, używać smartfonów, dezodorantów i ubierających się chociażby w dżinsy czy t-shirty. Oczywiście nie jest tak i to wcale nie jest słaby punkt koncepcji reinkarnacji, dlatego że w rzeczywistości świadomość, pamięć i osobowość to nie są części składowe duszy, a jedynie elementy ściśle związane z ciałem, które umiera. Ciało, które mamy, to nie tylko materia stała i płyny ustrojowe. Bhagavad Gita, nasz duchowy elementarz, rozwija tę myśl i koncepcję ciała, poszerzając o osiem różnych elementów. Pięć z nich to elementy łatwiej zauważalne, zwane inaczej wulgarnymi. Ale to źle kojarzące się słowo w naszym języku, więc nazwałbym je bardziej zewnętrznymi, namacalnymi. Tymi elementami są ziemia, białko, z którego jesteśmy zbudowani, tworzące nasze mięśnie, kości, ścięgna i skórę. Dalej jest woda, jako element, który tworzy wszystkie nasze płyny ustrojowe. Trzeci element to ogień, a ogień w mikroskopijnej formie istnieje w każdej komórce naszego ciała, póki ono żyje. I jest to element, który bierze udział w spalaniu materii, tłuszczy i przetwarzaniu tej materii na energię innego rodzaju, potrzebną w naszych procesach życiowych. Po ogniu kolejny element, czwarty, to powietrze, czyli gazy, jakie znajdują się w naszym ciele.
A jest ich też wiele różnych form. No i piąty element to eter, czy też przestrzeń. To puste przestrzenie, jakie znajdują się w naszym ciele, a także miejsce, jakie całe nasze ciało zajmuje, biorąc pod uwagę jego rozmiary. Oprócz tych pięciu elementów namacalnych są tak zwane trzy elementy subtelne. To kolejno umysł, inteligencja i fałszywe ego. Opisy, czym one dokładnie są, zajęłyby też sporą część tego podcastu, a cała wiedza na ten temat jest już zawarta w Bhagavad Gicie i komentarzach do jej podstawowego tekstu. W każdym razie te trzy ostatnie według chrześcijaństwa, czy też innych zachodnich koncepcji religijnych są nazywane pierwiastkami duchowymi. Czy słusznie, czy też nie, to nie jest tematem naszych dzisiejszych rozważań. W każdym razie wiedza wedyjska zalicza te trzy subtelne elementy jako części składowe naszego ciała i udowadnia, że istnieje między nimi nierozerwalna zależność. Z innej perspektywy te wszystkie osiem elementów, zarówno namacalnych, jak i subtelnych, tworzy osiem warstw okrywających duszę, czyli one tylko okrywają ten pierwiastek duchowy zamieszkujący tymczasowo ciało złożone z tych właśnie ośmiu elementów. Dlaczego się tak nad tym rozdrabniam, zapytacie? Ano, po to, by udowodnić, że dusza, która wędruje do kolejnego ciała, nie dziedziczy inteligencji, pamięci, bagażu doświadczeń ani przeświadczenia o tym, kim jest. Dusza przyjmująca nowe ciało i rozpoczynająca nowy cykl życiowy otrzymuje nowy umysł, nową inteligencję i zupełnie inne ego od poprzedniego. Całkiem logiczne byłoby wynikające z tego pytanie, czyli czym w zasadzie jest dusza, jeśli nie nośnikiem świadomości i inteligencji? Co pozostaje z człowieka w nowym ciele, jeśli jest on w następnym życiu zupełnie inną osobą? Ano, dziedziczy się karmę chociażby. To właśnie rodzaj nagromadzonej karmy decyduje w głównej mierze o tym, jakie ciało otrzymamy w następnym życiu. Osoby zbierające ciężką karmę w gunie ignorancji otrzymują ciała gorszego sortu, w sensie ciała o niższej świadomości niż ludzka. I tutaj właśnie mamy szeroką gamę ponad ośmiu milionów rodzajów gatunków, w które można się wcielić. Zatrzymajmy się chwilkę tutaj, bym wam mógł pomóc uświadomić, jak rzadka i wyjątkowa jest szansa na wydostanie się z koła narodzin i śmierci. Już wiemy, że dusza wędruje z ciała do ciała i są to ciała różnych gatunków żywych istot. W religiach, które nie uznają reinkarnacji, mówi się, że żyjemy tylko raz i mamy jedną szansę na zbawienie. Oczywiście my, jako ludzie, bo zwierzęta to duszy nie mają i są po prostu biegającym jedzeniem. Kiedy umierają, to po prostu kończy się ich życie. Czasami można jednak spotkać się z wierzeniami, że zwierzęta po śmierci przechodzą przez tęczowy most do ich takiego specjalnego raju. No, nie będę komentować, każdy ma prawo wierzyć w co mu się podoba, jednak koncepcja wedyjska zakłada, że życie zwierzęcia to jest okres przejściowy duszy, dopóki przez szereg takich wcieleń nie otrzyma bardzo rzadkiej formy ciała ludzkiego. To właśnie forma ludzka jest tą jedyną szansą na przerwanie koła narodzin i śmierci. Jeśli jej nie wykorzystamy za życia, to najpewniej dostaniemy znów ciało podrzędnego gatunku o niskiej świadomości. Musimy żyć w takim ciele i wędrować poprzez czasokresy życia wielu różnych gatunków, aż zrobimy kolejne okrążenie koła wcieleń i ponownie otrzymamy szansę w postaci życia w ciele ludzkim. Zwierzęta tej szansy nie mają, choć są takimi samymi duszami jak my. Muszą czekać na swoją kolejkę. I tutaj taka mała ciekawostka, że są trzy typy ciał zwierząt, które są przed ostatnim wcieleniem, przed otrzymaniem ciała ludzkiego. To zwierzęta takie jak koty, małe i duże, łagodne i drapieżne, potem małpy wszelkiego gatunku i krowy, antylopy, jeleniowate, generalnie przeżuwacze. Która z tych trzech form będzie jako przedostatnia, to zależy od rodzaju karmy nagromadzonej podczas ostatniego życia w formie ludzkiej. Ale to są takie niuanse i ciekawostki filozoficzne tylko. Wróćmy do bagażu karmy, bo to jest tutaj istotne. Osoby z nagromadzoną karmą w gunie pasji dostają często ciała ludzkie, ale ich życie jest zazwyczaj wypełnione zaspokajaniem pragnień związanych z egzystencją, bo dziedziczą najczęściej typ świadomości z poprzedniego życia wypełnionego rozrywkami. I tutaj niewiele się raczej zmienia. Osoby o tak zwanej dobrej karmie, tego trzeciego rodzaju, dostają życie ludzkie w dobrych warunkach, w wygodzie, dostatku, a często też wcielają się dzięki takiemu bagażowi karmy w ciała półbogów i żyją na platformach niebiańskich, ale to też nie jest wyzwolenie. Zauważcie, że ktoś, kto dostaje ciało półboga, też nie może się starać o wyzwolenie. Musi odczekać setki tysięcy lat, bo półbogowie żyją nieporównywalnie długo, zanim otrzyma znów ciało ludzkie, a z nim szansę na wyzwolenie. Wyzwolenie następuje dopiero wtedy, kiedy nie ma się już żadnej karmy. To jest związane z celem życia na ziemi. Naszym celem nie jest bezustanne krążenie między różnymi formami życia, ani wcielanie się wciąż na nowo do zdobycia tego, co najcenniejsze na świecie materialnym. Celem życia jest przerwanie tych cyklów narodzin i śmierci i powrót do świata duchowego. Jak widzicie, do świata duchowego nie idzie się po prostu po śmierci. Ta koncepcja życia pozagrobowego nie jest podobna do chrześcijańskiej, gdzie dysponujemy jednym życiem i po śmierci idziemy na wieki tam, gdzie zasłużymy. Tak naprawdę świat duchowy nie jest miejscem, do jakiego trafiamy w nagrodę za nasze zasługi, a śmierć nie jest momentem przejścia do świata duchowego, nawet wtedy, kiedy jest się praktykującym wisznuitą.
To trochę skomplikowane, prawda? No fakt, trochę to jest skomplikowane, ale wiedza o tym jest naprawdę istotna. Cel życia, czyli doświadczenie ciągłej obecności Boga, służenie Mu z miłością, jest osiągany poprzez rozwijanie świadomości duchowej za życia, bo bardzo niewielu spośród ludzi chodzących po ziemi to osiąga. Prawdę mówiąc, to ukoronowanie wielu cyklów życiowych, w których sukcesywnie podwyższało się swoją świadomość, czystość i miłość. Hmm, zaraz, zaraz, to jednak coś przechodzi z ciała do ciała w momencie inkarnacji, tak? Oprócz karmy, jaką dziedziczymy po poprzedniej formie życia, można odziedziczyć tak zwany SUKRITI. To jest, powiedzmy, pułap duchowego rozwoju, którego się nie traci pomimo utraty pamięci, inteligencji i całej osobowości. W nowym życiu rozpoczyna się wędrówkę przez życie, kontynuując niejako duchowy rozwój od poziomu, na którym się zatrzymaliśmy w poprzednim życiu. Tego się nie traci, bo to element duchowy i on nie umiera wraz z ciałem, ale jest właśnie przenoszony przez duszę z ciała do ciała. To właśnie z powodu SUKRITI niektóre dzieci przejawiają bardzo wysoką wrażliwość na piękno, cierpienie innych i mają nawet w bardzo młodym wieku niezwykle rozwiniętą świadomość potrzeby, niepohamowanej potrzeby parcia najkrótszą drogą ku czystej świadomości Boga i osiągnięciu wyzwolenia. To tak jakby została w nas taka tęsknota za Bogiem z poprzedniego życia, której nie zdążyliśmy zrealizować w praktyce z powodu zbyt krótkiego życia. SUKRITI, czyli zasługi duchowego rodzaju, są również połączone z tak zwanymi samskarami. Samskara to już bardzo konkretne pragnienie rodzące się w sercu, pragnienie rozwoju duchowego w bardzo szczególnym kierunku. Żeby to lepiej zrozumieć, to samskary są jakby takim voucherem do szybkiego startu w duchową praktykę, jaką się napotyka na swojej drodze w następnym życiu. A samskara to powiedzmy nazwa marketu i wyszczególniony dział towarowy, w którym możemy zrealizować taki voucher. I to nie musi dziać się koniecznie przy kolejnym wcieleniu duszy. Często mówimy, że po jakimś wydarzeniu zrozumieliśmy sens życia i rozpoczęliśmy nowy etap w życiu, a wręcz nazywamy to nowym życiem. Ja też w moim życiu przeszedłem kilka takich momentów zwrotnych, kiedy świadomość wzniosła się na kolejny pułap, a ja skorzystałem z takiego właśnie vouchera, chociażby w postaci spotkania mojego guru, który bardzo przyspieszył mój postęp duchowy. Pomógł wyznaczyć kierunek moich starań i zainspirował mnie do bardziej intensywnych działań w tym kierunku. Ale nie spotkałbym mojego mistrza, gdyby nie SUKRITI i samskary, jakie udało mi się zdobyć w poprzednim życiu. Zarówno w poprzedniej ludzkiej formie, jak i moich poszukiwaniach duchowych po omacku już w tym cyklu życia. Zdobywa się takie rzeczy poprzez służbę, uprzejmość czy dobro wyświadczane osobie wyzwolonej. Można to przyspieszyć również poprzez silne pragnienie i modlitwę. Takie rzeczy zostają nam często dane w wyniku Czystej, niemotywowanej materialną korzyścią prośby skierowanej do Kryszny, Boga w innej formie, czy też świętej osoby. Jaki to ma związek z życiem pozagrobowym i wyzwoleniem? Spory. Guru, czy osoba święta za życia, którą my nazywamy sadhu, taka osoba osiągnęła perfekcję już za życia i on już jest z Bogiem w świecie duchowym, zanim opuści ziemską powłokę. Prościej mówiąc, zanim umrze, już jest w świecie duchowym. Jak to się dzieje? Właśnie dlatego, że śmierć nie jest żadną przepustką do świata duchowego. Śmierć może nas co najwyżej przenieść do następnej formy cielesnej, tu na ziemi. Tak wygląda właśnie proces duchowy. To świadomość osiągana za życia, a czysta świadomość to już jest doświadczenie miłości Boga bezustannie. I to też się dzieje za życia. Taką drogą osiągamy perfekcję i taką drogę propagujemy. Gaur Premanandy. Na koniec jeszcze chciałem Wam przypomnieć o tym, że ważna jest dla mnie każda Wasza subskrypcja. Pod każdym filmem w prawym dolnym rogu jest czerwony napis subskrybuj, który po naciśnięciu zmienia się w szary napis subskrybujesz. Wtedy ta subskrypcja już działa, ale oprócz subskrypcji warto nacisnąć także ikonkę w kształcie dzwoneczka, by z białego zrobił się czarny i taki w jakby nawiasach. Oznacza to, że będziecie dostawać powiadomienia w czasie rzeczywistym o pojawieniu się każdej nowości na moim kanale, czyli subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę i najlepiej do tego komentarz zostawiony poniżej. To może być komentarz nawet negatywny. Możecie się ze mną nie zgadzać. To nawet lepiej, bo znaczy, że myślicie samodzielnie. I o tym też piszcie w komentarzach. Jednak tym bardziej się ucieszę z komentarza zawierającego konstruktywnie wnioski i pytania o bardziej szczegółowe wyjaśnienie jakiegoś zagadnienia. To wszystko pozwoli mojemu kanałowi Boska Energia nie umrzeć śmiercią naturalną przez zapomnienie, ale rozwijać się, stawać się coraz ciekawszym i docierać do Was, którzy już ten kanał uwielbiacie, oraz do tych, którzy być może bardzo potrzebują takiej wiedzy. Inspiracji do tworzenia kanału dostarcza mi medytacja, ciekawe i mądre książki w tematyce Vaishnava Siddhanty, ale przede wszystkim ciekawe rozmowy i dyskusje. To właśnie tam rodzą się pomysły na kolejne odcinki, a każde trafne pytanie to inspiracja, czyli rzecz pozytywna i konstruktywna. Wspierajmy się w zdobywaniu wiedzy i wyciąganiu mądrych wniosków, bo myślę, że warto. Przypominam, że Boska Energia istnieje oprócz tego, że na YouTube, to na Spotify, Anchor F M i na Facebooku jako fanpage o tej samej nazwie. Dla tych, co chcą pozostać anonimowi ze swoim pytaniem, jest również opcja korespondencji na adres e-mail kanal kropka boska energia małpa gmail kropka com. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia lub usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się i nie dajcie zgasnąć tej boskiej energii, która w was mieszka. Rady, rady.